Cześć, witam Cię w teście psychologicznym, który będzie składał się z kilku mniejszych testów. Więc połóż się bądź usiądź wygodnie i skup się. Przejdziemy przez 4 testy. Test numer 1 będzie to test Stroopa. Później przerobimy test pamięci. Następnie test projekcyjny z obrazkami. A na samym końcu przejdziesz test spostrzegawczości. Dobrze. Zacznijmy sobie od testu Stroopa. Pokażę Ci kilka kartek, na których zapisane będą słowa. Te słowa będą kolorami i będą zapisane również za pomocą kolorowych pisaków. Twoim zadaniem będzie nazwanie koloru, w jakim zapisane są słowa. Dobrze? Musisz nazwać kolor, w jakim zapisane są słowa. Skup się. Uwaga. Zaczynamy. Nazwij kolor. Nazwij kolor. Pamiętaj, żeby robić to jak najszybciej. Nazwij kolor. Nazwij kolor. Dobra. Nazwij kolor. Przejdziemy przez ten test raz jeszcze. Pamiętaj, twoim zadaniem jest nazwać kolor, którym zapisane są słowa. Postaraj się to teraz zrobić jeszcze szybciej. Uwaga, zaczynamy. Nazwij kolor.
W porządku. Mamy pierwszy test za sobą. Kolejnym testem jest test pamięci. Podam Ci teraz serię słów lub liczb. Twoim zadaniem będzie zapamiętanie ich i powtórzenie. Uwaga. Na początek trzy słowa. Jabłko, czerwony, domek. Dobrze. Następnie podam Ci kolejne słowa, kolejne trzy słowa i Twoim zadaniem będzie je za chwilkę powtórzyć. Uwaga, kolejnymi słowami są kasztan, wiewiórka, morze. Powtórz teraz proszę trzy pierwsze słowa. W porządku. I powtórz kolejne trzy słowa. Dobrze. Kolejnymi słowami będą wieszak, samochód, 35. I zaraz wymyślimy kolejne trzy słowa. Będzie to ręcznik, niebo, 7. Powtórz proszę pierwsze trzy słowa. I powtórz proszę kolejne trzy słowa. Dobrze. Podam Ci teraz serię cyfr, serię liczb. Twoim zadaniem będzie je zapamiętać i powtórzyć. Uwaga, zaczynamy. 1, 17, 337, 31. Powtórz proszę. Kolejne liczby. 3, 78, 16, 14. Powtórz.
Mhm, dobrze. I jeszcze kolejne liczby. 30, 38, 42, 775, 1. Powtórz, proszę. Mhm. Dobrze. Przechodzimy teraz do testu projekcyjnego z obrazkami. Za chwilę zobaczysz kilka obrazków. Każdy po kolei, nie wszystkie naraz. Twoim zadaniem będzie opisać mi, co na nich widzisz, dobrze? Pierwsze skojarzenia, pierwsze słowa, które przychodzą ci do głowy. Nie zastanawiaj się zbyt długo, po prostu opisz mi, co widzisz. I uwaga, zaczynamy pierwszy obrazek. Co na nim widzisz? Mhm. Kontynuuj. Czy chciałbyś coś jeszcze dodać? W porządku. Przechodzimy do drugiego obrazka. Co widzisz na tym obrazku? Raz jeszcze pamiętaj to, co przychodzi ci do głowy, pierwsze jakieś skojarzenia, pierwsze myśli. Mhm. Dobrze. Kolejny obrazek. Co widzisz na tym obrazku? Przypatrz się dobrze. Mhm. Jakie masz skojarzenia z tym obrazkiem? Czy jest coś szczególnego, co przypomina ci ten obrazek? Z czymś może ci się kojarzy? Może z jakimś wydarzeniem historycznym? Mhm. Dobrze. Spójrz teraz proszę na centralną część tego obrazka i powiedz mi, co tam widzisz. Widzisz coś konkretnego?
Dobrze, rozumiem. Przejdźmy zatem do kolejnego obrazka. To już ostatni obrazek. Powiedz mi proszę, co tutaj widzisz? Mhm. Powiedz mi proszę, czy coś ci przypomina ten obrazek? Jakieś zwierzę bądź coś innego, jakieś wydarzenie? Z czym skojarzyłbyś ten obrazek? Dobrze. Czy to już wszystko? Czy chciałbyś dodać coś jeszcze? W porządku, rozumiem. Dobrze. Ostatnim testem, który wykonamy, jest test spostrzegawczości. Na początek proszę powiedz mi, co to jest za kolor. Mhm. Co to jest za kolor? Dobrze. Ten. Świetnie. Co to jest za kolor? Dobrze, pomarańczowy. Co to jest za kolor? Fioletowy, bardzo dobrze. I ostatni już obiecuję. Jaki to kolor? Dobrze, niebieski może być. Bardzo dobrze. Test będzie polegał na tym, że pokażę Ci pewien przedmiot, a następnie zadam Ci pytania dotyczące tego przedmiotu, który właśnie zobaczyłeś, dobrze? Czyli na początek coś prostego oczywiście. Spójrz sobie proszę tutaj na ten obrazek. To jest pudełko, prawda? Popatrz bardzo dokładnie. Mhm. Dobrze. Powiedz mi, jakiej firmy jest ta zabawka, to pudełko, jakiej firmy? Mhm. Czy wiesz, co przedstawiał obrazek? Mhm. Jakiego koloru było zwierzę na obrazku? Mhm. Czy w tle było widać słońce? Mhm. Czy na obrazku znajdowała się trawa?
Mhm. Na pudełku jest oznaczenie wieku, od którego można układać te klocki. Powiedz mi, jaki to był wiek? Mhm. Czy znasz numer modelu tych klocków? Jest, znajdował się on na opakowaniu. Dobrze. Na tym właśnie będzie polegał ten test. Przechodzimy już do kolejnego przedmiotu. Spójrz sobie na ten przedmiot. Mhm. Przybliżę ci go. Oczywiście. Tak wygląda ten przedmiot. Dobrze, powiedz mi, co to był za przedmiot? Mhm. To był zegarek, dobrze. Czy ten zegarek posiadał łańcuszek? Dobrze. Jakiego koloru był to zegarek? Mhm. Jakiego koloru była tarcza? Jakiego koloru były godziny oraz wskazówki zegarka? Dobrze, czy jesteś mi w stanie powiedzieć, która była godzina na zegarku? Mhm. Co znajdowało się na odwrocie zegarka? Dobrze. Pokażę Ci teraz kolejny przedmiot. Proszę, oto on. Przybliżę Ci go do Ciebie. Proszę, spójrz sobie bardzo dokładnie na ten przedmiot. Tak. Dobrze. Powiedz mi proszę, co to był za przedmiot? Mhm. Jakiego był kształtu? Co ten przedmiot przedstawiał? Jaki był na tym breloczku? Co to za breloczek? Mhm. To była czapka. Jakiego koloru była ta czapka? No, kapelusz, czapka. Mhm. Jakiego koloru był pasek na czapce? Mhm. I jakiego koloru była klamra na czapce? Bardzo dobrze. Dobrze. Spójrz proszę tutaj, to jest kostka Rubika. Przypatrz się dobrze tej ściance. Przybliżę ci ją. Spójrz bardzo dokładnie. Nie spiesz się. Mhm. Ile różnych kolorów widziałeś na ściance tej kostki?
Jakie to były kolory? Wymień mi kolory, które widziałeś tutaj. Mhm. Powiedz mi proszę, ile kostek było czerwonych? Ile kostek było zielonych? Ile kostek było niebieskich? Dobrze. Spójrz proszę na ten przedmiot. Przypatrz się bardzo dokładnie. Przysunę ci go bliżej ciebie. Mhm. Dobrze. Co to był za przedmiot? To był samochód. Dobrze. Ile drzwi miał ten samochód? Dobrze. Jakiego koloru były tylne światła tego samochodu? Mhm. Czy samochód miał spoiler? Dobrze. Ile kół miał ten samochód? Dobrze. I ostatni już przedmiot na twoją spostrzegawczość. Mamy tutaj miarkę. Przysunę ci ją do ciebie. Spójrz bardzo dokładnie. Mhm. Dobrze. Jakiego koloru była ta miarka? Mhm. Jakiej firmy? Ilu metrowa była? Mhm. Jaka była szerokość miarki? Była ona podana pod długością tej miarki. Dobrze. Czy miarka miała klamrę? Mhm. Jakiego koloru był początek miarki, który zakłada się, żeby ją gdzieś zaczepić? Dobrze. To już wszystko. Zakończyliśmy testy. Mam nadzieję, że bardzo Ci się podobały. Ja życzę dobrej nocy, słodkich snów i do zobaczenia, miejmy nadzieję, następnym razem. Cześć!